Czy muszę rejestrować czas pracy, jeżdżąc wypożyczoną ciężarówką powyżej 7,5 ton, przewożąc towar wyprodukowany w specjalistycznym gospodarstwie ogrodniczym rodziców, czy jako syn właściciela gospodarstwa mogę korzystać z transportu na potrzeby własne?
Nie jest to przewóz na potrzeby własne przede wszystkim. Jeżeli jest to gospodarstwo rolne, to tak naprawdę podlega wyłączeniu z czasu pracy kierowcy i nie ma to znaczenia, czy pojazd jest do 7,5 tony, powyżej 7,5 tony, powyżej 12, 24 czy do 40 ton. Do 100 km taka działalność rolnicza jak najbardziej jest wyłączona z obowiązku rejestracji czasu pracy kierowcy, a wspomniałem o tym, że nie jest to również przewóz na potrzeby własne, dlatego że przewóz na potrzeby własne związany jest z prowadzeniem działalności gospodarczej. Działalności gospodarczej, czyli zarejestrowanej działalności, wpisanej do Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej, jakoś tak, CDIDG, jakoś tak oni się tam nazywają. Ja zawsze z tym skrótem mam problem. Ale jeżeli jest to wyłącznie działalność rolnicza, to jeżeli pan pytający mieszka z rodzicami, prowadzicie wspólne gospodarstwo domowe, to znaczy, że można te przewozy wykonywać do 100 km na wyłączeniu.